Milena Rostkowska - Galant, witam Państwa serdecznie. Nad południową częścią kraju chmury frontowe, stąd intensywne opady deszczu, a także lokalne burze. One jeszcze nocą i jutro dadzą o sobie znać, a potem czeka nas piękna, słoneczna pogoda. Ale po kolei. Najpierw to, co przyniesie nam najbliższa noc, a ta na północy z przejaśnieniami, poza tym deszczowe chmury, tak jak wspominałam, miejscami opady jeszcze mogą być intensywne, a w rejonie Katowic burze. Temperatura od 3 do 13 stopni, wiatr umiarkowany. W czasie burz powieje mocniej. Trudne warunki do podróżowania, tylko na północy i północnym zachodzie nocą nie powinno padać. A tak jutro nad naszym krajem będą wędrowały chmury. One stopniowo powinny przesuwać się na południowy wschód. Przybędzie rozpogodzeń. Pomorze, Kujawy i Wielkopolska. Tu najszybciej pogoda w ciągu dnia będzie się poprawiać, bo początkowo tylko na południu chmury, te deszczowe w Wielkopolsce, temperatura do 16 stopni, a lot zaledwie 8. Wiatr umiarkowany. Na północnym wschodzie także umiarkowany wiatr. Tu chmur nieco więcej, ale także w ciągu dnia liczymy na przejaśnienia, których będzie przybywało z północy i z północnego zachodu, ale na Mazowszu, zwłaszcza w pierwszej części dnia, jeszcze deszczowe chmury. Na południowym wschodzie przez cały dzień deszczowe chmury i uwaga, tu opady jeszcze lokalnie mogą być intensywne, niewykluczone burze, w czasie burz silny porywisty wiatr, temperatura do 18 stopni. Na południowym zachodzie do 14 stopni, w całym regionie opady deszczu, a wiatr umiarkowany. W północnej połowie kraju dobre warunki do podróżowania, a południowa Polska z pochmurną pogodą, która źle będzie wpływać na nasze samopoczucie. Temperatura odczuwalna niższa od wskazywanej przez termometry i tak od 4 do 12 stopni. Już teraz sprawdzamy kolejne dni. Sobota to przede wszystkim piękna, słoneczna pogoda, ale uwaga, niska temperatura, bo od 9 do 13 stopni. Nad ranem niewykluczone lokalne przymrozki. Niedziela już nieznacznie cieplejsza, bo do 15 stopni, dużo pogodnego nieba, słonecznie także w poniedziałek, a temperatura już wyższa do 18, we wtorek do 19, wciąż słonecznie. Natomiast środa przyniesie już